Witajcie! Chciałam Wam dzisiaj zaprezentować, jak montować takie oto ramiączka ozdobne, które będą zdobiły nasz dekolt do biustonoszy, które nie mają odczepianych ramiączek, czyli takie, które mają wszyte ramiączka tutaj na stałe i nie możemy ich wypiąć. Musimy sobie najpierw ustawić ramiączka, żeby dobrze założyć, żeby nie założyć na lewej stronie, żeby ładnie wyglądały. Więc układamy sobie w ten sposób. Najważniejsze, żeby zapiąć tą część, tutaj mamy taki, taki chwytak, zobaczcie, taką haftkę. Przewlekamy tutaj przez mostek biustonosza. Zaraz Wam pokażę. I zapinamy, zobaczcie. I już ramiączka mamy zakotwiczone, więc nie będą nam się przesuwały. Ładnie nam się tutaj trzymają za, za mostek biustonosza. Bardzo ważne jest teraz, aby zamocować ramiączka. W tym miejscu, gdzie ramiączka są przyszyte do biustonosza, znowuż za tą haftkę, jak w każdych ramiączkach w sumie, przyczepiamy i one nie mają możliwości przesuwania się do góry, dlategoż, że jest tutaj takie przyszycie. I bardzo fajnie się trzymają. I z drugiej strony tak samo. Czyli zaczepiamy sobie ramiączko przed te przeszycie. O właśnie. Tutaj nam się coś zakręciło. O, udało się. I wystarczy, i już fajnie ramiączka nam się trzymają. Teraz odwracamy nasz biustform. I tutaj ramiączka z biustonoszem połączone są za pomocą takiego kółeczka. I te kółeczko jest w takim uszku. Uszko, tunelik, jak chcecie sobie to nazwać. I znowuż tutaj już nam jest łatwiej, bo przez ten tunelik przekładamy haczyk, haczyk, haftkę i już ramionczko nam się trzyma. I z drugiej strony tak samo, czyli przez uszko przeciągamy haftkę i gotowe. Teraz wystarczy wyregulować, ustawić ramionczko, żeby ładnie nam się pokryły z tymi z biustonoszem.
I gotowe. Takie ramiączka znajdziecie na naszej stronie internetowej w w w kropka artimi kropka p l lub oczywiście w naszym salonie stacjonarnym. Biustonosz, który tutaj widzicie na, biust, na biustformie, jest to biustonosz marki Panache, model Anna. Bardzo fajnie sprawdzi się do biustonoszy, do kreacji z dekoltem, ponieważ jest tutaj bardzo wycięty, czyli biustonosz typu plunge. Dodatkowo elastyczna koronka, która bardzo fajnie dostosowuje się do piersi. Zaciekawiły Was nasze ramiączka? Zapraszamy do naszego sklepu.